piętnastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego. Alarm. Wobec tego wyszedłem z naszej salle des fêtes i pojechałem do Bagneux, do parku. Z pobliskiego lotniska Villacoublay prysnęły na wszystkie strony niemieckie myśliwce. Uciekają po dachach. Leżę na trawie, która jest sucha i twarda, jak heblowiny. Znowu ani kropli deszczu i pogoda wspaniała. Powietrze tak przejrzyste, że widzę stąd wyraźnie Sacré-Cœur, oddalone o dobrych piętnaście kilometrów w linii powietrznej. Leżę i czytam takie krótkie studium o pani Hańskiej pod tytułem Cudzoziemka, napisane przez Polkę, Korwin-Piotrowską. Nie lubię tego podejścia do tematu. Pani Hańska zrobiona na eteryczno, co zresztą zupełnie nie wychodzi, bo wiadomo, że była właścicielką nie tylko rozległych włości, ale i okrągłości. Na dwustu dziewięciu stronach jest tu wszystko. Kuligi, dożynki, Henewroński, Emir Rzewuski, konfederacje, filomaci, filareci, bigos, romantyzm i tak dalej. A w Neuchâtel był tylko pocałunek. Na wyspie, broń Boże, nic się nie stało, godzinki śpiewali. I Balzac przeczuwał, że jego związek z panią Hańską nie przyniesie im żadnych radości, nic prócz egzaltacji ducha. Kochali się w niebie mistycznym. Po co pisać takie rzeczy? Przecież ich spotkanie w Petersburgu w tysiąc osiemset czterdziestym trzecim roku na pewno nie było takie mistyczne. Wracając z Petersburga do Paryża, Balzac zwiedza po drodze Drezno. Jest trochę rozczarowany i Drezno nie wywiera na nim spodziewanego wrażenia. I wtedy pisze: a więc trzeba będzie powrócić do Drezna z tobą, aby obrazy przemówiły do mnie. Oprócz kobiet Rubensa nic poza tym mnie nie wzruszyło, ponieważ jedynie kobiety Rubensa przypominały mi pewną Ewę. Nie przysięgam, czy ten ustęp listu brzmi dokładnie tak, ale przypominam sobie, że na pewno był w tym sensie. O ileż to wymowniejsze. Od razu widzi się panią Ewelinę. Jakie to naturalne, zrozumiałe i mile nie mistyczne.
Nie znam Rubensów drezdeńskich, ale przypuszczalnie nie są inne od wiedeńskich i tutejszych. Swoją drogą nie lubię Rubensa, malarz cielistych beleronów. To okropne, że gdy u nas pisze się monografię czy biografię czegokolwiek lub kogokolwiek, to nie pisze się o danej osobie. Opisywana osoba lub ruina jest tylko pretekstem do sprawy polskiej. Polska szpuntuje nam wszystko. I potem wychodzi z tego eteryczna pani Hańska, która w rzeczywistości ważyła na pewno dwieście funtów. Koniec alarmu. Szkoda. Niemcy wracają na lotnisko po dachach. A ja myślę o Balzacu, o plotkach, które otaczały jego podróż. Mówiono, że car zapłacił mu za napisanie książki, która byłaby odpowiedzią i sprostowaniem paszkwilu Kustena o Rosji. Czasem można mieć zupełnie uchwytne uczucie absurdu i jakby przewinienia. Wskutek zbombardowania wszystkich mostów na Sekwanie cały nachszub niemiecki przechodzi przez Paryż. Patrzę na nich z przyjemnością, jak jadą spoceni i zmęczeni tam, na front. Miałbym ochotę podchodzić do tych stojących samochodów i mówić z niewinną minką: co sądzicie? Czy Balzac znał się na obrazach? I wykręcać się na pięcie, jak taki mały chłopak, co opowiada, że on ma zegarek, ehe, a ty nie masz, a... Znowu wszędzie ogonki. Suszymy chleb.